To są aktualności gminy Kołbaskowo. Mateusz Iżakowski. Zapraszam. Wielka woda na ulicy Do Rajkowa. Mamy jesień, w ostatnich dniach znowu sporo opadów, ale nie musi ich być dużo, żeby ulica Do Rajkowa stała w wodzie. Kierowcy z pytaniem, kiedy ten problem zostanie rozwiązany, zwracają się do gminy Kołbaskowo. Istotna jednak jest informacja, że ulica Do Rajkowa od skrzyżowania ze Starą Trzynastką do przejazdu drogowo-kolejowego linii Szczecin-Berlin znajduje się w granicach miasta Szczecin. Mimo to gmina Kołbaskowo, przebudowując pobliską ulicę Cedrową, zbudowała także kolektor. Wydawało się, że ta inwestycja pomoże rozwiązać problem z gromadzącą się na ulicy Do Rajkowa wodą. Niestety tak się nie stało. Woda nadal po opadach stoi na jezdni. Problemem jest także to, że miasto Szczecin nie włączyło się do systemu kanalizacji gminy Kołbaskowo, mimo że gmina proponuje takie rozwiązanie od kilku lat. Spotkanie z gminami miało miejsce w poniedziałek 6 listopada w Międzygminnym schronisku dla bezdomnych zwierząt w Dobrej. Na miejscu spotkali się włodarze czterech gmin: Kołbaskowa, Dobrej, Polic i Nowego Warpna, w tym Małgorzata Szwarc, wójt naszej gminy. Omawiano sytuację w schronisku i plany na przyszłość. Katarzyna Hermanowicz, dyrektor placówki, poinformowała między innymi o akcji wolontariuszy, którzy na stronie pomagam.pl zebrali ponad 16 tysięcy złotych na urządzenia, na wybieg dla zwierząt, takie jak drążki czy obręcze do przeskoków, czy zestaw Dog Park oraz inne. Zebrani zastanawiali się, jak pozyskać kolejne środki, żeby zakupić więcej urządzeń. Poznaliśmy także najnowsze statystyki. W pierwszym półroczu 2023 roku do naszego schroniska przyjęto 41 psów i 148 kotów, a swój dom znalazło 38 psów i 126 kotów. Dzisiaj w schronisku przebywa 40 psów i 99 kotów. Przypomnijmy, budowa schroniska dla zwierząt w Dobrej rozpoczęła się 14 marca 2012 roku. Kosztowała ponad 5 milionów złotych. Inwestycja powstała dzięki współpracy czterech gmin. Otwarcie miało miejsce dokładnie 10 lat temu.
Za nami drugi gminny przegląd pieśni i piosenek patriotycznych pod patronatem wójt gminy Kołbaskowo pani Małgorzaty Szwarc. Impreza odbyła się w ostatnią środę w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu. To wspaniała inicjatywa. Koncert pełen wzruszeń wykonały dzieci z przedszkoli i klas 1-4 szkół podstawowych znajdujących się na terenie naszej gminy. Publiczność dopisała do tego stopnia, że zabrakło miejsc. Mimo to wszyscy bawili się doskonale, a najmłodsi za swoje występy otrzymali wspaniałe nagrody.
O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi. Gdy zwiedzi Warszawę już na pilno.
Dodajmy, to nie jedyne wydarzenie organizowane z okazji Święta Niepodległości. Już w najbliższą sobotę w Goksirze odbędzie się uroczystość pod tytułem Na zawsze wolność. Początek o godzinie 18. Na scenie zaprezentuje się zespół pieśni i tańca Pyrzyce, który od lat pełni rolę jednego z najważniejszych ambasadorów kultury ludowej na Pomorzu Zachodnim. A teraz sport. W ostatni weekend na sali widowiskowej Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji odbył się turniej bokserski. Ring zagościł u nas już po raz drugi w tym roku pod hasłem Drugi Międzynarodowy Turniej Bokserski Boks przeciw uzależnieniom o puchar wójt gminy Kołbaskowo Małgorzaty Szwarc. Na ringu stanęli młodzi adepci boksu. Organizatorem głównym wydarzenia był klub bokserski Sokół Team. Wszystkim młodym zawodnikom gratulujemy stoczonych walk i życzymy sukcesów w kolejnych. Bajecznie kolorowe drzewo, mieniące się wszystkimi barwami jesieni, stoi przy drodze powiatowej wiodącej z Kołbaskowa do Smolęcina. Zdaniem wielu mieszkańców to swoisty symbol jesieni w naszej gminie. My przyznajemy oczywiście rację i pamiętamy owe drzewo we wcześniejszych odsłonach jesieni rok temu i wcześniej. Zawsze w październiku i listopadzie wygląda wyjątkowo pięknie. To klon pospolity, gatunek rośliny z rodziny mydleńcowatych. Jest powszechnie sadzony jako drzewo ozdobne w parkach i ogrodach ze względu na jego pokrój oraz wysoką tolerancję na ubogie podłoże i zanieczyszczenia środowiska. Klon dorasta do około 20-30 metrów wysokości i 12-20 metrów szerokości. Najwyższy w Europie klon zwyczajny rośnie w Puszczy Białowieskiej, mierzy ponad 37 metrów. Na koniec muzyczne zaproszenie. Wspaniała niespodzianka czeka na fanów muzyki alternatywnej. Zespół Bokka, który obchodzi dziesięciolecie działalności, oraz Tides from Nebula, świętujący 15 lat na scenie, ogłaszają swoją wspólną trasę koncertową, na której znalazł się także Przecław. Koncert odbędzie się w piątek 24 listopada o godzinie 19 w Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu. Bilety dostępne są na stronie eventeam.pl.
Cześć, tutaj Tides from Nebula oraz Bokka. Chcielibyśmy Was serdecznie zaprosić na naszą wspólną trasę koncertową, która już 24 listopada zawita do Przecławia, do Goksiru. Bilety znajdziecie tutaj i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo.
I to tyle w tych aktualnościach. Na następne zapraszam już za tydzień. Do zobaczenia.